Zeszły rok był słaby dla warszawskiej giełdy pod względem debiutów. Zresztą nie tylko zeszły. Na G P W pojawiła się tylko jedna nowa spółka. No i wprawdzie można było powiedzieć, że może i tylko jedna, ale jaka? No bo była to Żabka. Sam debiut był też oczywiście jednym z największych od lat, ale gołym okiem widać, że spółki jakoś specjalnie nie garną się do wchodzenia na giełdę. Być może ten rok będzie pod tym względem trochę lepszy, szczególnie że już teraz wiemy, że zamiar wejścia na warszawską giełdę zapowiedziała spółka Diagnostyka, czyli największy w Polsce dostawca usług laboratoryjnych i diagnostycznych. Spółka ma dwudziestosiedmioletnią historię. Obecnie funkcjonuje, mm, ponad sto pięćdziesiąt laboratoriów diagnostyki na terenie całego kraju i tysiąc sto punktów pobrań. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku przychody operacyjne diagnostyki wyniosły ponad półtora miliarda złotych, a w pierwszych dziewięciu miesiącach ubiegłego roku było to jeden miliard czterysta sześćdziesiąt milionów złotych.